Cześć! Ostatnio mi taka refleksja naszła. Myślę, no okej. Ostatnio była kiszonka. A co teraz? Teoretycznie, jakbym się uparła, to mogłabym nagrać dalej tam u Piotrka. Tylko coś, może wywożenie gnoju czy coś pada, no i jedź z małym. Średnio. Niańkę sobie załatw. <laughs> No tym bardziej średnio. No co tu można nagrać? Tak myślę. Oranie? Tu u mnie? Why not? Dziadka, co, Marcin? Nieważne co, ważne, że jedzie. Jeszcze wszystko, jeszcze sobie ponagrywamy. To bardziej będzie, mi się wydaje, vlog niż typowa akcja z nagrywaniem traktora w trakcie orki. Dokładnie to 60. Ale fajnie będzie zobaczyć.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up to my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up to my heart and make me happy.
Podsumowując, bo film długi nie będzie, no ciężko idzie, ciężko idzie z racji tego, ciężko idzie, no bo tutaj jednak jest drogi, że tak powiem, trzeba odorać, a dodatkowo polało ostatnio i <laughs> też jest mokro, więc 60 ma ciężko. I zapraszam do oglądania poprzednich moich filmów, do lajkowania, do subskrybowania. No i mam nadzieję, że następny tydzień wpadnie coś równie ciekawego jak ten film. <laughs> Do zobaczenia, pa.